Noc z pierwszego na drugiego września okazała się tragiczna dla czterech rodzin z Pasymia. To właśnie wtedy w wyniku pożaru kamienicy straciły one dach nad głową. Aby okazać solidarność pogorzelcom, drużyna Wielkich Serc wraz z Urzędem Miejskim w Pasymiu zorganizowały w szkole podstawowej w Pasymiu turniej charytatywny, z którego cały dochód zostanie przekazany poszkodowanym rodzinom.
Cieszę się, że Pasym się zjednoczył, że jest taką małą ojczyzną e, i pomaga i, i w tak dużym dzisiaj ilości jest, możemy razem e, wspierać te rodziny. No ważny, szczytny cel i, i po to się spotkaliśmy, żeby nie tylko finansowo pomóc tym rodzinom, bo są w ciężkiej sytuacji, ale także żeby im pokazać, że wszyscy razem jesteśmy dla nich.
W turnieju wzięły udział drużyny młodzieżowe L K S Błękitnych Pasym oraz U K S Dźwierzuty. Nie zabrakło również kiermaszu ciast, licytacji przedmiotów oraz atrakcji dla całych rodzin. Najważniejszym punktem programu był mecz drużyny Wielkich Serc z drużyną Przyjaciół Burmistrza, zakończony zwycięstwem zespołu z Pasymia.
Cieszymy się, że, że możemy w jakiś sposób dołożyć cegiełkę do tego, żeby pomóc, żeby okazać solidarność i przede wszystkim, żeby pokazać, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy drużyną Wielkich Serc i są różne momenty w życiu i ważne jest, żeby być solidarnym, żeby być razem, żeby sobie wzajemnie pomagać.
Odbudowa kamienicy przy ulicy Rynek ma kosztować około czterystu tysięcy złotych.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.